Top dziesięć atrakcji Dubaju w sto sekund. Burdż Khalifa, najwyższy wieżowiec świata, jest ikoną Dubaju. Z tarasów widokowych rozciąga się zapierająca dech w piersiach panorama miasta i pustyni. Safari, niezapomniana przygoda na pustyni, pełna jazdy po wydmach, pokazów tańca i kolacji pod gwiazdami. Muzeum Przyszłości, futurystyczny budynek o unikalnym kształcie, prezentujący wizję technologii i innowacji, które mogą zmienić świat. Palm Jumeirah, sztuczna wyspa w kształcie palmy, luksusowa dzielnica pełna hoteli, plaż i ekskluzywnych apartamentów. Wielki meczet szejka Zaida, monumentalna świątynia w Abu Dhabi, zachwycająca białym marmurem, złotymi zdobieniami i ogromną kopułą. Dubai Frame, złota rama o imponujących rozmiarach, z której można podziwiać kontrast między starym a nowym Dubajem. Dubai Creek, historyczna zatoka miasta, miejsce, gdzie tradycyjne łodzie spotykają się z nowoczesną panoramą metropolii. Burj Al Arab, luksusowy hotel w kształcie żagla, symbol nowoczesności i przepychu, znany z wyjątkowej architektury i ekskluzywnych wnętrz. Dubai Marina, nowoczesna dzielnica nadmorska, pełna wieżowców, bulwarów i eleganckich jachtów cumujących w przystani. Miracle Garden, kolorowy ogród z milionami kwiatów ułożonych w fantazyjne kształty, tworzący bajkową oazę w sercu pustyni. Na kanale znajdziesz dwudziestominutowy film o tych atrakcjach.